I nagrywki z windy, proszę bardzo. A co tobie już zimno w windzie jest, kochanie?
Tak?
Ja zobaczcie, ja jestem taki na sportowo, jak piękny chłopczyk, a Izabela jak tutaj taka baba yy, ta, nie?
Ja się tutaj cieplutko naubierałam.
Tak jak te, te takie były.
Marioszki.
O, Marioszki, o, Marioszka, Marioszka moja. Jaka piękna Marioszka. Jak się czujesz?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Wyglądasz jak taki misiu kudłaty.
Jadę na miasto.
Na miasto jedziesz, do rynku jedziesz, a nie na miasto. Na miasto to jest, wiesz.
Dobrze, na rynku jadę.
Raz. A tutaj taka cisza, spokój. Nic się nie dzieje.
Czekamy na Marka i na Grzegorza. Nie ma ich.
Fury stoją, zobaczcie jakie ładne.
Nie ma.
A stoją, stoją, stoją.
Gdzie stoją?
Ferrari. Ferrari, tutaj jakieś...
Tu są.
Tak, ja muszę się ubrać. No i poszła sobie, a ja zostałem. Także ponagrywamy ich tutaj jeszcze gdzieś z boku. Ciekawe, czy wsiądzie do tego Ferrari, czy nie wsiądzie. O, macha mi, autobus już odjechał. Bez nas. Proszę bardzo. Zastanawiałem się, czy ten, czy wzięłaś już kluczyki do tego Ferrari.
Nie jeżdżę takimi autami.
Ja jeżdżę. Nieraz, w myślach.
Myślę.
Zobacz, zobacz. Ale pasowałoby ci takie autko, nie? Nie, nie zmieściłabyś się, za niskie. Za niskie. Ja bym wolał to niebieskie.
Wiecie co, ja nie wiem, ja się nie znam na samochodach, mi to...
Dobra, ty, ja, ty bierzesz czerwone, ja biorę niebieskie.
Skarbie, ja nie jestem jakąś blacharą, więc mi to nie...
Jak to nie? Każda kobieta jest blacharą.
Ale ty jesteś, wiesz co?
No tak, tak. Jak, jak się ludziom, jak się kobietom podobają ładne rzeczy, to są blachary.
Ty trochę sobie uważaj, co ty mówisz na temat kobiet.
A mi się podobają ładne samochody.
A ty jesteś? A ty jesteś podstarzały stary grzyb, no.
No bo jestem grzyb, jestem stary i się z tym cieszę, ale z, te, też chciałbym mieć Ferrari. Jak będę miał dziewięćdziesiąt sześć lat, to sobie takie kupię. Widziałaś to, co ci pokazywałem, że te, takie małżeństwo Porsche przyszło i pierwsze Porsche kupowali po dziewięćdziesiątce, więc jest szansa, kochanie, jest szansa. Prawda?
A ty jeszcze chcesz być ze mną małżeństwem po dziewięćdziesiątce?
No to myślę, że tak.
No ja nie wiem, czy ja wytrzymam z tobą.
Ja też nie wiem, ale biorę to niebieskie.